28 września, sobota, analiza weekendowa, rynek walutowy. Tutaj dzisiaj na ten rynek walutowy tak naprawdę będzie mniej walutowy, ponieważ będą tylko właściwie jedna para, indeks dolarowy i potem dwie kwestie dotyczące ropy i miedzi. I z czego może wynikać również to, no, co mówiłem na temat KGHM-u i PKN-u. Ale najpierw para euro do dolara, jak widzimy, cały czas kontynuujemy trend spadkowy. On jest męczący, bo to nie jest silny jakiś trend taki dynamiczny, tylko taki wymęczający, ale dochodzimy do tego, co już wyznaczyliśmy, na co wskazywałem już wiele, wiele tygodni temu, że docelowo po tym tu silnym wzroście, jaki miał miejsce na parze, zobaczmy, konsolidacja, tak, czyli można powiedzieć akumulacja, idealny, pierwsza, druga pędząca, trzecia, czwarta prosta, piąta, impuls, pełen impuls wzrostowy, w związku z tym korekta. Pierwszy impuls zaprowadził nas na 50%, no to przy tym 50% potem, no rzadko, bo rzadko 61, ale 78 bądź nawet i 88. A zatem ten pierwszy cel, o którym mówiłem, że okolice 1,08 moim zdaniem muszą być, że tak powiem, w jakimś tam czasie, w perspektywie, bo to tu mówiłem wówczas, kiedy jeszcze nie było wiadome, czy rynek nie wykombinuje tu jakiejś większej korekty i dopiero potem ten spadek, że w jakimś czasie zostanie osiągnięte i to musi zejść, no bo znowu zgodnie z tym, jak poruszają się ceny, jak należy patrzeć na wykresy wielowymiarowo, no mamy tutaj ważną strefę i ta strefa powinna być osiągnięta przez tą parę, czyli tu do tego poziomu 1,08 powinniśmy co najmniej zejść, a jeżeli nawet nie zatrzyma, no to potem w okolice 1,05, 1,06. Jak widzimy na razie ta tendencja jest kontynuowana. Patrząc na wykres dzienny, mamy wyraźny układ, gdzie po ruchu w miarę takiej korekty ABC mamy jakiś mocny spadek, potem wyjście do góry niewybijające, no i w tej chwili rozpoczął się nam tutaj impuls, gdzie w moim zdaniu jest kwestia taka, że mamy do czynienia z jakimś układem, w którym no nawet najmniejsza, że tak powiem, piątka nie jest jeszcze wykończona. Moim zdaniem pytanie jest tylko takie, czy mamy tutaj odpowiedniki korekty i teraz będzie uderzenie w dół? Czy tu na bazie poniedziałkowej sesji wtorkowej sesji utworzy się jakaś korekta ABC, coś w tym stylu i dopiero będzie uderzenie w dół, ale docelowo idziemy w dół. Mamy tutaj wybity dołek, retest, widzimy jeden cień, drugi cień. Moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że teraz będziemy mieli na początku tygodnia, do połowy tego tygodnia będzie mocniejsze uderzenie. I teraz zobaczmy znowu, bo to może być ten cały impuls taki wykańczający już w ogóle te wszystkie spadki, cały ten spadek długoterminowy bym powiedział. I w związku z tym to możemy teraz tu zobaczyć, że mamy jakąś falę taką pierwszą, mamy falę drugą. Teraz tu jesteśmy w fali trzeciej w impulsie i teraz może być pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, potem czwarta w tym, piąta, potem jeszcze podbicie odpowiadające tej fali drugiej i dopiero zejście. Tutaj mogą być różne warianty, ale moim zdaniem dopóki nie osiągniemy poziomu 1,085, 1,08, to dopóty do tej strefy, którą pokazywałem z wykresu, dopóty zabawa w długie inna niż na day tradingu jest chyba no, cały czas nie na miejscu. Teraz spójrzmy na indeks dolarowy. Na indeksie dolarowym po zejściu na korekcie mamy znowu silną białą świecę na wykresie tygodniowym. Jeżeli przejdziemy na wykres dzienny, no to widzimy, że korekta pędząca, wyjście, tu znowu korekta pędząca, jesteśmy fala trzecia, fala czwarta. Powinniśmy iść co najmniej, próbując dojść tutaj do szczytu. Co najmniej, to uważam za takie minimum. A przypomnę, że z wykresu tego tygodniowego, tak, no wydaje się, że wówczas, kiedy tutaj rynek osiągnął poziom 50%, a wybił już, zdecydowanie wybił 61,8%, to powinien podążyć tu do strefy na koronę, która znajduje się na zniesieniu 78,6%, utworzyć ewentualnie Leonardo i dopiero tu zakręcić gdzieś końcówkę tego całego wzrostu. Tylko oczywiście znowu jest pytanie i można sobie zadawać pytanie takie, czy rynek zrobi to już teraz tym jednym ruchem, czy tu będzie dalsza jeszcze męczarnia, tak? Jeszcze dalsza męczarnia, że to będzie wyjdzie teraz na nowy szczyt, znowu zrobi jakąś korektę, znowu pójdzie na wykresie dziennym, czy to jednak będzie teraz już takie dobicie, tak jak by był spadek na parze euro-dolar, takie przestraszenie, to tu tak samo przestraszenie tej drugiej strony rynku silnymi tu wzrostami na etku, silnymi spadkami. To no, trudno jest powiedzieć, ale wszystko na to wskazuje, że jesteśmy na takim, nazwijmy to, No, w takim układzie. Ja jeszcze tylko, bo akurat tego nigdy sobie nie sprawdzałem, ale tak teraz mnie coś jeszcze olśniło. Sprawdzimy sobie tutaj, żeby było widoczne. Taki sobie weźmiemy zielony i przyłożymy, bo tu mieliśmy również. O, widzimy? Tu jest, bo o co mi chodzi? Że tu mamy wyraźny impuls. Teraz tu jest korekta ABC, czyli mamy falę A, mamy falę B i teraz po tej piątce spadkowej powinna przyjść fala C. I ta fala C ma znowu falę pierwszą, czyli A, ma falę B jako korektę pędzącą i teraz robi falę C. No i teraz znowu tutaj ma tą korektę pędzącą i wielkość wygląda równość tego tutaj pierwszego, w tej, jak zakończyła się fala A, fala B, to początek, czyli ta pierwsza fala A w tej fali C jak gdyby dużej i równość tego od zakończenia tutaj korekty nieregularnej wypada mniej więcej na tym poziomie. A ta strefa docelowa według mnie jest troszeczkę wyżej. To tak z czystej ciekawości, ale widzimy, że i tak, i tak powinniśmy wybić ten tutaj szczyt. To tyle jeśli chodzi o waluty. A teraz, tak jak wspominałem, najpierw miedź. Zobaczmy. Na wykresie tygodniowym miedzi, miedzi jako miedzi, tak? Mamy tutaj, powiedziałbym tak. O, nie, tego tutaj nie chcę zmieniać. Tu chodzi mi o tą strefę, która ze względu na świecę, na zamknięcia i na minima powinna być tak w ten sposób. Zobaczmy. Mamy układ, gdzie rynek wykonał jakiś tam 5 fal i zszedł, i od tego momentu zszedł najpierw do 50, potem zrobił trójkę wzrostową, spadł teraz tutaj do 61. Tu moim zdaniem jest wyraźny układ impuls, korekta, impuls. No i teraz przejdźmy na wykres dzienny. Zobaczmy. Impuls, tak? Teraz mamy wyjście, moim zdaniem takim, nazwijmy w cudzysłowie, impulsem, piątką nad ostatni potwierdzony szczyt. Zejście korektą i teraz na miedzi osobiście bardzo mocno brałbym pod uwagę dojście tu właśnie do okolic tej strefy, czyli tutaj mamy jak gdyby falę A, teraz fala B jako fala taka pędząca, czy nie może nieregularna i jeszcze zejście do tutaj, do tej strefy i następnie kolejny silny ruch, moim zdaniem tutaj do co najmniej do tej strefy tutaj tej różowej. Czyli tak ja widzę miedź, a skoro miedź, no może nie od jutra, ale Bo przecież tutaj też może być dobrze, że mamy 61, otworzy się podwójny dołek, no jeżeli zostanie ta strefa wybita, to znaczy, że no najprawdopodobniej już jest po tej korekcie, ale biorę pod uwagę to, że jeszcze ten spadek jako korekta może się tu wydłużyć do tego poziomu. Ale to jest niewątpliwe, że na dniach powinien zacząć się wzrost. No i to powinno wspomagać nasz KGHM. I teraz kolejna sprawa to jest ropa. Zobaczmy. To jest ropa, ten WTI, tak? Czyli ta chyba londyńska, jak się nie mylę, dobrze mówię. I zobaczmy, teraz mamy tutaj układ, gdzie po tym, ja kiedyś mocniej znawałem, że mamy tutaj impuls, po impulsie mamy A, B wyraźne, tutaj dotąd i teraz moim zdaniem jest szansa na C, które, co najmniej tak, na C, które zajdzie tutaj powiedzmy w okolicy 70 czy jakoś tak, w każdym razie wybije ten szczyt. No i teraz po tym tutaj silnym pinbarze, ustanowieniu dołka, mieliśmy wejście na fali oczywiście, jak zwykle to, na co się bierze amatorów, no, bo zastrzelili tam dwa jakieś tam szyby, czy tam, nie wiem, przesyłowe coś i zaraz tragedia, ropa będzie nie wiem jak droga, więc na tej fali oczywiście wyrzutka. Teraz jest silne cofnięcie i tu jest fakt. Na razie tu jest silne cofnięcie, ale zobaczmy teraz na wykresie dziennym. Mamy tutaj utworzonego na tej strefie wyraźnie w okolicy 61,8% zniesienia tego tutaj wzrostu, który wybił ten ostatni potwierdzony szczyt. Mamy pinbara. To jest też układ, gdzie mamy jakieś ABC. Moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że ropa właśnie w nadchodzącym tygodniu rozpocznie ruch na górę. A jeżeli rozpocznie ruch do góry, no to oczywiście znowu nie mamy stuprocentowej pewności, ale zgodnie z zasadami raczej właśnie w kierunku wybicia najpierw tego szczytu, a potem tutaj tego szczytu. Tak widzę i to jest ropa ta WTI. Natomiast ta cięższa ropa, Brent, ona ma jak gdyby jeszcze lepiej wykazuje. Zobaczmy, mamy tą piątkę spadkową, mamy tutaj ten układ, który doszedł do 61 i on oczywiście jest już sobie ABC. Ale teraz mamy to zejście tutaj jako, no, jeżeli nawet, bo takie coś też możemy założyć, że jeżeli nawet to jest jakiś powiedzmy impuls, tak? Czyli że tutaj była cała korekta ABC, to teraz tu powinniśmy mieć ruch do góry i ten ruch do góry tu wybił ten szczyt. Moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, bo zobaczmy, o, po tym zejściu, chociaż to na impuls no nie pasuje, to jest raczej też po tym ABC mamy ABC, tak? Zejście na koronę i teraz ruch do góry ABC, bo jesteśmy jak gdyby w dużej korekcie. Ja przypomnę, po tym spadku jesteśmy tu w całej korekcie, więc tu też może być te właśnie takie, nazwijmy, trójki jak najbardziej. Mamy wyjście na ostatni potwierdzony szczyt, trzepnięcie pin bar na strefie na koronę. Tu jeszcze lepiej, bo tu na strefie na koronę idealnie wygląda silny pin bar. Jeżeli on teraz zostanie potwierdzony, rynek wybije tu 63 dolary, moim zdaniem jest co najmniej ruch tutaj, który wybije ten szczyt. Tak jak powiedziałem, ja uważam, że nawet powinien być wybijany tutaj ten szczyt, ale to takie minimum, które tutaj jest, no to wejście do 78,6% tego spadku, czyli mamy tutaj, widzimy na te rejony, też jakaś tam powiedzmy strefa tutaj by wypadała, bo widzimy, mamy tutaj dołek, tutaj szczycik jakiś, tu jedynie jest pomieszane, znaczy to nie jest jakaś strefa, ale tu do okolic 71,5. To mi się wydaje teraz, czyli moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że ropa będzie teraz rosła. Tak, będzie teraz rosła, tak jak powiedziałem, co najmniej tutaj do tych okolic. No a skoro ropa będzie tego rosła, no to być może też jakiś to ma wpływ na ewentualne wzrosty PKN-u czy Lotosu. To już zostawiam do waszej, że tak powiem, do waszych przemyśleń. Natomiast chciałem to pokazać, bo tak jak powiedziałem, bardzo ładnie wygląda WTI, ale Brent jeszcze jak gdyby lepiej technicznie pokazuje, że jesteśmy w miejscu, tworzy się pin bar. Jeżeli teraz będzie on potwierdzony, wybicie tu ostatniego potwierdzonego szczytu, no to moim zdaniem idziemy co najmniej wybijać tutaj ten szczyt, który mieliśmy po tych newsach na temat tam zestrzelenia czy zbombardowania czegoś tam, nie wiem, w Arabii Saudyjskiej, czy tam piorun wie gdzie. W każdym razie to jest to. A tak jak już kiedyś wspominałem, no mocno bym też brał pod uwagę możliwość wariantu, w którym po tym silnym spadku mimo wszystko mamy tutaj po piątce A, B i teraz buduje się C, a jeżeli tak, no to moglibyśmy zejść tutaj do poziomów wyższych jeszcze, czyli do poziomów około 79, 80, 80 dolarów za baryłkę. Mówię tutaj teraz o Brent, bo o tym mówię o Brent, ale zaraz możemy jeszcze zobaczyć na WTI, jakby to miało wyglądać wtedy. Bo tu jeszcze pokazywałem to w perspektywie takiej, że ten cały spadek nie wybił tutaj tego dołka, więc tak naprawdę tu może iść ruch na ropie, który wybije nam tutaj te szczyty.
Czyli nie tylko jako buduje się korekta tego tutaj spadku, nie. Tu może iść ruch, który wybije te szczyty. Pamiętajmy, tu mieliśmy większą piątkę z wyższego rzędu. ABC dojście do 50, zejście teraz może iść do 61, czy tu do strefy na 78. To jest z takiej dużej perspektywy. Natomiast to, co teraz w tej chwili mówię, no to widzimy, że tutaj po tym spadku, tak, tutaj o, to chodzi mi o to teraz, że z tego miejsca powinniśmy wyjść, wybić co najmniej ten tutaj poziom, czyli tutaj zaś wyżej. Najbardziej prawdopodobne jeszcze mi się wydaje wybicie tutaj tego szczytu, bo tak jak powiedziałem, po dodatku A, B i tutaj C, a z tego dużego całego wykresu, który przed chwilą pokazywałem, to nie 75 dolarów, a może iść nawet i na znacznie, znacznie wyższe poziomy. I to na dzisiaj byłoby tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy.